Wysławiamy Cię, Boże, wysławiamy. Wzywamy Twego imienia, opowiadamy Twe cuda. Gdy ja naznaczę porę, odbędę sąd sprawiedliwy. Choćby się chwiała ziemia z wszystkimi jej mieszkańcami, ja umocniłem jej filary. Mówię zuchwalcom, nie bądźcie zuchwali, a do niegodziwych nie podnoście rogu. Nie podnoście rogu ku górze, nie mówcie bezczelnie przeciw skale, bo nie ze wschodu, ani z zachodu, ani z pustyni, ani z gór przychodzi wywyższenie, lecz Bóg jedynie jest sędzią. Tego zniża, tamtego podnosi, bo w ręku Pana jest kielich, który się pieni winem pełnym przypraw. I on z niego nalewa, aż do mętów wypiją, pić będą wszyscy niegodziwi na ziemi. Ja zaś będę się radował na wieki, zaśpiewam Bogu Jakuba i połamię cały róg niegodziwych, a róg sprawiedliwego się wzniesie.